Mała świnka i wielka policyjna obława. W Kamionce na Podlasiu gospodarzowi uciekł prosiaczek. Do 100-milowego lasu nie dobiegł, ale policję kilka razy nieźle wyprowadził w pole. Są przezabawne zdjęcia z tej akcji specjalnej. A jaki dystans pokonała świnka, pyta z właściwym sobie dystansem Paweł Abramowicz.
Stój, policja! Ale cóż z tego, że policja wzywała, skoro między świńskimi uszami a ogonem zafurkotał radosny wiatr wolności. Ewidentnie świnia, z racji swego umaszczenia zwana blondynką, postanowiła za wszelką cenę tę wolność powąchać i jej zasmakować. Początkowo policjanci próbowali powstrzymać świnię górnymi i dolnymi kończynami.
Cholera wredna, no!
Ona jednak była szybsza, sprytniejsza. Od urodzenia jest taka udana, mówi właściciel świnki.
Lubi takie sporty ekstremalne, mówiąc.
Ale bieganie po szosie to sport ekstremalny, któremu policja musiała powiedzieć stop. Nie było jednak łatwo, bo świnka blondynka za nic miała policyjne intensywne czynności zmierzające do przywrócenia porządku publiczno-drogowego. Wezwano posiłki. Te szybko nadjechały i rozpoczęła się zakrojona na szeroką skalę obława. Dzielni policjanci podjęli szturm, tym razem we trzech. Wszystko na nic, ale trudno się dziwić, wszak dla funkcjonariuszy taki pościg nie jest chlebem powszednim.
Nie ma takich szkoleń, które byłyby w stanie przygotowywać policjantów do wszystkich możliwych sytuacji, z jakimi w codziennej służbie się spotykają.
Ta sytuacja wymagała więc od stróżów prawa inicjatywy. I inicjatywę tę mieli, mówi autor tych zdjęć, który sam wspierał policjantów, próbując też bezskutecznie nakłonić świnkę do zejścia z drogi własną kanapką.
Policja bardzo, bardzo fajnie i sprawnie wykonywała swoje zadania, żeby było bezpiecznie, ponieważ świnka była dosyć taka no, nieprzewidywalna, szalona wręcz.
Kolejna próba powstrzymania szalonej blondynki. Tym razem patent z Dzikiego Zachodu – lasso.
Cholera jasna, no. Trzymaj, trzymaj! Za samochodem!
Za samochodem łatwo powiedzieć, ale z której strony? Z każdej. Pech. Znowu fiasko. Potrzebne kolejne posiłki. Do policjantów dołączyli strażnicy miejscy, pracownik schroniska z siatką i szturmowali z jeszcze większym poświęceniem. Skutek wciąż ten sam.
Wredna cholera taka.
Ale uwaga, tym razem świnia już wymknąć się nie zdoła. Osaczona ze wszystkich stron. Następuje decydujące starcie i w siatce ląduje policjant. Bywa.
Zwierzęta są mądrzejsze trochę od ludzi. No jednak to jest młode, zwinne, ucieka.
Na szczęście policjanci też byli młodzi i zwinni i już po 2 godzinach spektakularnej akcji świnka blondynka została ujęta. Sukces, brawa, honor służb uratowany. Bohaterka zamieszania z rąk funkcjonariuszy trafiła wprost do chlewika.
Niech się źle.
I na razie siedzi, ale z tak ognistym temperamentem i umiłowaniem wolności chyba długo nie posiedzi. Paweł Abramowicz, Fakty.